Z tego słynie. Wół go pyta: panie chrząszczu, po co pan tak brzęczy w gąszczu? Jak to po co? To jest praca, każda praca się opłaca. A cóż za to pan dostaje? Też pytanie. Wszystkie gaje, wszystkie trzciny po przeczasy, łąki, pola oraz lasy, nawet rzeczki, nawet zdroje, wszystko to jest właśnie moje. Wół pomyślał: znakomicie, też rozpocznę takie życie. Wrócił do domu i wesoło zaczął brzęczeć pod stodołą. Powolemu, tętnym basem, a tu Maciek szedł tymczasem. Jak mnie wrzaśnie, cóż to znaczy? Czemu to się wół próżniaczy? Jak to? Czyż ja nic nie robię? Przecież właśnie brzęczę sobie. Ja ci tu pobrzęczę wolę. Dosyć tego, jazda w pole. I dał taką mu robotę, że się wół oblewał potem. Po robocie wołał gąszcze: już ja to na chrząszczu pomszczę. Lecz nie zastał chrząszcza w trzcinie, bo chrząszcz właśnie brzęczał w pszczynie.
Co tam, wprawdzie jestem hipopotam, kilogramów ważę 1000, ale za to mogę przysiąc, że wzór męża znajdziesz we mnie i że ze mną żyć przyjemnie. Czuję w sobie wielki zapał, będę ci motylki łapał i na grzbiecie, jak w karecie, będę woził cię na grzbiecie. A gdy jazda już cię znuży, wrócisz znowu do kałuży. Krótko mówiąc, twoją wolę zawsze chętnie zadowolę. Każdy rozkaz spełnię ściśle, co ty na to właśnie myślę. Dobre chęci twoje cenię, a więc owszem, mam życzenie. Jakie? Powiedz, powiedz szybko, moja żabko, moja rybko. Nie krępuj się zupełnie, twe życzenie każde spełnię, nawet całkiem niedościgłe. Dobrze, proszę na wiercidłe.
Poniedziałek już od wtorku postukuje kota w worku. Wtorek, środę wziął pod brodę, hop sitkiem ten patrolek. W czwartek kurze i wąsety i zasycha dziury smutek. Chcieli wracać piątek świątek, a tu wyszedł porządek. Zamyśliła się sobota, to dopiero jest robota. Poszli razem do niedzieli, tam porządnie odpoczęli.
I dzień dobry, książkę działek. No a gdzie jest poniedziałek? Poniedziałek już od wtorku i tak
Dziwić, mój szczypiorku, leżę tutaj już od wtorku, rzecze na to karetka. Spójrz na rzepę, ta jest krzepka. Groch po brzuszku rzepę klepie. Jak tam, rzepo, coraz lepiej? Dzięki, dzięki, panie Grochu, jakoś żyje się po trochu. Lecz pietruszka z tą jest gorzej, blada, chuda, spać nie może. A to felel, westchnął selel. Burak sloni o cebuli, a cebula doń się czuli. Mój buraku, mój czerwony, czyżbyś nie chciał takiej żony? Burak tylko nos zatyka. Niech no pani prędzej zmyka, ja chcę żonę mieć buraczą, bo przy pani wszyscy płaczą. A to felel, westchnął selel. Naraz słychać głos fasoli. Gdzie się pani tu glamoli? Nie bądź dla mnie taka wielka, odpowiada jej brukselka. Widzieliście, jaka krewka? Zapierzyła się marchewka. Niech rozsądzi nas kapusta. Co? Kapusta? Głowa pusta. A kapusta rzecze smutnie. Moi drodzy, po co kłótnie, po co wasze swary głupie? Wnet i tak zginiemy w zupie. A to felel, westchnął selel.
Siedzi cały dzień na brzuchu i powtarza kuku, kuku. Pomyśl tylko, co ty pleciesz, to zwyczajne kłamstwo przecież. Proszę pana, proszę pana, rzecz się stała niesłychana. Zamiast deszczu u sąsiada dziś padało orężada i w dodatku całkiem sucha. Fe, nieładnie, fe, kłamczucha. To nie wszystko, proszę pana. U stryjenki wczoraj z rana abecado z pieca spadło, całą wieżę z rąk zjadło, a tymczasem na obiedzie miał być lew i dwa niedźwiedzie. To dopiero jest kłamczucha. Proszę pana, niech pan słucha. Po południu na zabawie utonęła kaczka w stawie. Pan nie wierzy? Daję słowo. Sprowadzono straż ogniową, przecedzono wodę sitem, a co ryb złowiono przy tym. Fe, nieładnie. Któż tak kłamie? Zaraz się poskarżę mamie.
Myślę o mnie owszem, pan tak wierny, panie Kobrze. Cóż się dziwić, mój szczypiorku, leżę tutaj już od wtorku, rzecze na to kalarepa. Spójrz na rzepę, ta jest krzepka. Groch po brzuszku rzepę klepie. Jak tam, rzepo? Coraz lepiej? Dzięki, dzięki, panie Grochu, jakoś żyje się po trochu. Lecz To jest gorzej. Blada, chuda, spać nie może. A to feler, westchnął seler. Burak stroni od cebuli, a cebula do się tuli. Mój buraku, mój czerwony, czy byś nie chciał takiej żony? Burak tylko nosem kika. Niech no pani prędzej zmyka. Ja chcę żonę mieć buraczą, bo przy pani wszyscy płaczą. A to feler, westchnął seler. Naraz słychać głos fasoli. Gdzie się pani tu gramoli? Nie bądź dla mnie taka wielka, odpowiada jej Brukselka. Widzieliście, jaka krewka? Naprężyła się marchewka. Niech rosoni raz kapusta. Co? Kapusta? Głowa pusta. A kapusta rzecze smutno. Moi drodzy, po co kłótnie? Po co wasze swary głupie? Wnet i tak zgniemy w zupie. A to feler.
Złości ciotki chudły, masz nie włosy, tylko kudły, potargane, rozczochrane, to są rzeczy niesłychane. Raz się uczesz, raz przynajmniej. Dużo czasu to nie zajmie. Masz tu szczotkę, masz tu grzebień. Musisz zacząć dbać o siebie. Grzebień zęby szczerzy, a szczotka się jeży. Czesz się jeży jak należy, czesz się jeży jak należy. Poszedł Jurek raz przy święcie do kolegów na przyjęcie. Oczywiście nieczesany, potargany, rozczochrany. Dzwoni, chciałbym wejść do środka. Patrzy grzebień, patrzy szczotka. Grzebień zęby szczerzy, a szczotka się jeży. Czesz się jeży, jak należy, czesz się jeży, jak należy.
Traktowała świat z wysoka i mówiła z przekonaniem: grunt to dobre wychowanie. Zaprosiła raz więc gości, by nauczyć ich grzeczności. Pierwszy osioł wszedł, lecz przy tym w rogu garnek stukł kopytem. Fuka wielki krzyk podniosła. Widział kto takiego osła? Przyszła krowa, tuż za rogiem, zbiła szybę lewym rogiem. Fuka gniewna i surowa zawołała: a to krowa! Przyszła Świnia prosto z błota. Foka złości się i miota. Co też panicz wyczynia? Tak nabłocić, a to świnia. Przyszedł baran, siał na grzędzie, siąść cichutko w drugim rzędzie. Grzęda pękła. Foka wściekła, coś o łbie baraniu rzekła i dodała różne słowa, takich nikt już nie odchowa. Trudno, wszyscy się wynoście. No i poszli sobie goście. Czy tak foka, proszę pana, była dobrze wychowana?
Raz poszła więc do fryzjera. Poproszę o kilo sera. Tuż obok była apteka. Poproszę mleka 5 deka. Z apteki poszła do praczki kupować pocztowe znaczki. Gryzły się kaczki okropnie, a niech tę kaczkę gęś kopnie. Znosiła jaja na twardo i miała czubek z kokardą, a przy tym na przekór kaczkom czesała się wykałaczką. Kupiła raz maczku paczkę, by pisać list drobnym maczkiem. Zjadając tasiemkę starą, mówiła, że to makaron, a gdy połknęła 2 złote, mówiła, że odda potem. Martwiły się inne kaczki, co będzie z takiej dziwaczki? Aż wreszcie znalazł się kupiec, na obiad można ją upiec. Pan kucharz kaczkę starannie piekł, jak należy, brytwannie. Lecz zdębiał obiad podając, bo z kaczki zrobił się zając. W dodatku cały w buraczkach. Taka to była dziwaczka.
Nie chcę sera, nie jem sera. Pokaż rożki, mój ślimaku, dam ci za to garstkę maku. Ślimak chowa się w skorupie. Głupie żarty, bardzo głupie. Pokaż różki, mój kochany, dam ci za to łyk śmietany. Ślimak gniewa się i złości. Powiedziałem, chyba dość ci? Ale żona jak to żona, nic jej nigdy nie przekona. Dalej męczy. Pokaż rożki, dam ci za to krawat w groszki. Ślimak całkiem już znudzony. Rzecze, dość mam takiej żony. Życie sobo się ślimaczy. Muszę zacząć żyć inaczej. I nie mówiąc nic nikomu, pokryjomo wyszedł z domu. Lecz wyjść z domu dla ślimaka to jest rzecz nie byle jaka. Ślimak pełznie środkiem parku, a dom wisi mu na karku. A z okienka patrzy żona i wciąż woła niestrudzona.
Pokaż rożki, pokaż rożki, dam ci wełny na pończoszki. Ślimak jęknął i oniemiał, tupnął nogą, której nie miał, po czym zamknął się w skorupie i do dziś ze złości.
Bądź głupsze, lecz co można poradzić, kiedy się kto uprze. Kura martwi się bardzo i nad jajkiem gdacze, a ono powiada, że jest kacze. Kura prosi serdecznie i szczerze, nie trzęś się, bo będziesz nieświeże. A ono właśnie się trzęsie i mówi, że jest gęś. Kura do niego zwraca się z nauką, że jajka łatwo się tłuką, a on opowiada, że to bajka, bo w wapnie trzyma się jajka. Kura czule namawia, chodź, to cię wysiedzę, a ono ucieka za miedzę. Kładzie się na grządkę pustą i oświadcza, że będzie kapustą. Kura powiada, nie chodź na ulicę, bo zrobię z ciebie jajecznicę. A ono na to najbezczelniej. Na ulicy nie ma patelni. Kura mówi, ostrożnie, to gorąca woda, a jajko na to, zimna woda, szkoda. Skoczyło do ukropu z miną bardzo hardą i ugotowało się na twardo.
Drogę, lecz się natknął na stonogę. Zadrżał z trwogi, no i w nogi. Gaik, steczka, mostek, rzeczka. A tam czekał ojciec srogi i ukarał koziołeczka. Taki tchórz, taki tchórz. Ledwo wyszedł, wrócił już. Ładne rzeczy, ładne rzeczy. A koziołek tylko beczy. Jak nie uciec, ojcze drogi, przecież sam rozumiesz to. Ja mam tylko 4 nogi, a stonoga ma ich 100. Posłał kozioł koziołeczka po ciasteczka do miasteczka. Koziołeczek mknie raz, dwa, trzy. Nagle staje, nagle patrzy. Chustka wisi na parkanie. Koziołeczek wtedy w nogi. I znów dostał w domu lanie, bo był ojciec bardzo srogi. Taki tchórz, taki tchórz. Ledwo wyszedł, wrócił już. Ładne rzeczy, ładne rzeczy. A koziołek tylko beczy. Jak nie uciec, ojcze drogi, czyż jest słuszna kara twa? Chustka ma wszak 4 rogi, a ja mam zaledwie 2.